Zbieramy się, aby uczcić i wspomnieć pięcioro legendarnych aktorów i aktorek, którzy odeszli od nas niedawno, ale których dziedzictwo na zawsze pozostanie w naszych sercach i umysłach. Ich niesamowity wkład w świat rozrywki dotknął miliony ludzi, a choć nie ma ich już z nami, ich praca nadal inspiruje i bawi. W tym hołdzie spojrzymy na ich niezwykłe życie, kariery oraz niezapomniane role, które uczyniły ich ikonami w polskim świecie rozrywki. Wspominamy takie gwiazdy jak Nina Andrycz, Gabriela Kownacka, Hanka Bielicka, Krzysztof Kiersznowski i Andrzej Kopiczyński, pięć ikon polskiej sceny artystycznej, które niestety odeszły, ale ich duchy żyją dalej poprzez ich twórczość. Nina Andrycz, która odeszła 31 stycznia 2014 roku, była jedną z najbardziej uwielbianych aktorek polskiego teatru. Jej nazwisko stało się synonimem niezwykłego talentu i oddania sztuce aktorskiej. Z karierą trwającą dekady, Nina była prawdziwą ikoną polskiego dramatu, znaną z głębokich i emocjonalnych portretów złożonych postaci. Jej występy były pełne surowych emocji i autentyczności, dzięki czemu widzowie mogli odczuwać każde słowo, każdy gest i każde spojrzenie, które dawała. Zaznaczyła swoją obecność nie tylko na scenie, ale również w sercach swoich fanów, którzy uwielbiali ją za jej niezwykłą umiejętność nawiązywania głębokiej więzi z publicznością. Gabriela Kownacka, która opuściła nas 30 listopada 2010 roku, była kolejną gwiazdą, której odejście pozostawiło głęboki ślad w świecie polskiej rozrywki. Znana ze swojej elegancji i gracji, Gabriela była uwielbiana przez widzów wszystkich pokoleń. Jej kariera w filmie i telewizji była równie wyróżniająca się, co różnorodna. Od ról dramatycznych po bardziej lekkie postacie, Gabriela miała rzadką zdolność wcielania się w każdą rolę z łatwością i wdziękiem. Jej ciepły uśmiech i wyjątkowa obecność na ekranie uczyniły ją jedną z najbardziej cenionych aktorek w Polsce. Prace Gabrieli nigdy nie zostaną zapomniane, a jej pamięć będzie żyć dzięki licznym rolom, które zagrała, każdej wypełnionej pięknem, szczerością i autentycznością. Kolejną niezapomnianą gwiazdą, którą straciliśmy, była Hanka Bielicka, która zmarła 9 marca 2006 roku. Dziedzictwo Hanki, zwłaszcza w świecie polskiej komedii, pozostaje wciąż żywe. Znana ze swojego niezwykłego dowcipu, wyczucia czasu i umiejętności rozbawiania publiczności z łatwością, Hanka stała się jedną z najbardziej uwielbianych postaci polskiej rozrywki. Miała wyjątkowy dar sprawiania, że ludzie się uśmiechali, niezależnie od tego, czy była na scenie, czy przed kamerą. Jej humor był ponadczasowy, a choć nie ma jej już z nami, jej komedia nadal inspiruje i bawi kolejne pokolenia. Dziedzictwo Hanki to świadectwo siły śmiechu i radości, którą przynosiła tylu osobom dzięki swojej pracy. Była prawdziwą królową polskiej komedii, a jej wkład w świat rozrywki nigdy nie zostanie zapomniany.
A oto Krzysztof Kiersznowski, który odszedł 24 października roku 2021 roku, pozostawiając po sobie dziedzictwo tak wszechstronne, jak i niezapomniane. Krzysztof był aktorem znanym ze swojej umiejętności z łatwością poruszania się między różnymi gatunkami. Niezależnie od tego, czy rozśmieszał nas rolą komediową, czy wciągał w głęboką dramatyczną opowieść, Krzysztof miał talent i zakres, jakim niewielu aktorów może się pochwalić. Jego kariera, trwająca kilka dekad, obejmowała rol zarówno w filmach, jak i w telewizji, gdzie przyciągał uwagę widzów swoim niezaprzeczalnym talentem i magnetyczną obecnością. Występy Krzysztofa zawsze cechowała głębia i subtelność, a każda rola, którą zagrał, była wyjątkowa dzięki jego osobistemu podejściu. Oddajmy hołd Andrzejowi Kopiczyńskiemu, który odszedł 13 października roku 2016 roku. Andrzej był jednym z najbardziej szanowanych i cenionych aktorów w Polsce, a jego śmierć oznaczała koniec pewnej epoki w polskim filmie i telewizji. Jego kariera, trwająca ponad 5 dekad, uczyniła go symbolem kunsztu aktorskiego i wszechstronności. Zarówno na scenie, jak i przed kamerą, występy Andrzeja wyróżniały się niezwykłą głębią emocji i mistrzowskim wykonaniem. Jego praca silnie rezonowała z widzami, a on sam stał się nieodłączną częścią życia tych, którzy dorastali, oglądając go na ekranach telewizyjnych. Dziękuję, że poświęciliście chwilę, by wspólnie ze mną wspomnieć niezwykłe życie tych 5 legendarnych aktorów. Oddajmy im hołd, pamiętając ich nie z żalem, lecz z wdzięcznością za niezwykły dar, jaki przekazali nam poprzez swoją sztukę. Nieśmy ich wspomnienia w naszych sercach i w sercach wszystkich, którzy zostali poruszeni ich twórczością. Spoczywajcie w pokoju, Nyną Andrycz, Gabrielo Kownacka, Hanko Bielicka, Krzysztofie Kiersznowski i Andrzeju Kopiczyński. Nigdy o was nie zapomnimy. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, by nacisnąć przycisk subskrypcji i dołączyć do nas, aby odkrywać kolejne wspomnienia o gwiazdach, które poruszyły nasze serca.